Nikt nie uwierzył, gdy pojawiły się pierwsze ostrzeżenia. Świat trwał w samozadowoleniu, przekonany, że nic złego się nie stanie. Ludzie zatracili się w głupocie i pysze. Zniszczyli to, co ich przodkowie budowali przez wieki, wiarę, kulturę, tradycję i rozum. Cywilizacja łacińska powoli zanikała, a jej miejsce zajął chaos i instynkt przetrwania. Kiedy spadły pierwsze rakiety, było już za późno. Niebo płonęło piekielnym ogniem, miasta obróciły się w ruinę. Ludzie uciekali w panice, nie wiedząc dokąd ani przed czym. W jednej chwili cały porządek świata się zawalił. Rządy upadły, granice przestały istnieć, a prawo i moralność poszły w zapomnienie. Lasy płonęły, a morza parowały od żaru. Popiół i zapach spalenizny unosiły się w powietrzu. Słońce zniknęło za dymem i przez wiele dni niebo było pogrążone w ciemności. Pozostała tylko cisza, cisza, która była głośniejsza niż wszystkie krzyki świata. A potem tylko garstka ludzi, którzy pamiętali, jak wyglądało życie, zanim ludzkość sama się unicestwiła. Trzecia wojna światowa, koniec cywilizacji, jaką znaliśmy. Ale historia się nie kończy. W popiołach rodzi się nowe pokolenie, dzikie, głodne, nieufne. Nie zna już starych słów, nie rozumie starych modlitw. Z ruin wyłania się nowy świat, bez zasad, bez pamięci. Gdzie człowiek znów musi walczyć o ogień i wodę, ale gdzieś w ciemności, pośród ruin i popiołów, ktoś wciąż pamięta prawdę, która może odrodzić świat. Dopóki istnieje pamięć, jest nadzieja. Ale kto teraz może opuścić tę nędzną planetę?